Cześć. Dzisiaj przyjrzymy się temu, jak, jak to jest z drukowaniem Cloud Print. Przygotowałem tutaj dokument testowy. Share, Cloud Print. Wybieramy drukarkę, ustawienia wydruku, monochromatyczny, strony wyłączony, orientacja pionowa. Ok, ok, kopia jedna. Kop, w sumie jedna kopia. To to. Możemy wysłać. Żądanie wydruku. O tyle to jest dobre, że możemy tworzyć za pomocą Quick Office'a wszelakie dokumenty na urządzeniu z Androidem i wysyłać je, wysyłać je z każdego miejsca po prostu, gdzie jesteśmy zalogowani. Jesteśmy zalogowani do konta Google'a. Wysyłać żądania wydruku na daną drukarkę. Wydruk testowy, wydruk testowy. No, to by było na tyle. Dziękuję bardzo.